Już po raz dziewiąty Jaworzno stało się gospodarzem rywalizacji znanej jako Wojewódzki Konkurs Pocztów Sztandarowych oraz Wiedzy o Polskich Symbolach i Barwach Narodowych. W wydarzeniu, które z roku na rok przyciąga coraz więcej uczestników, udział wzięli uczniowie ze szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych z całego Śląska.
W tym roku 149 uczestników weźmie udział w konkursie, 35 drużyn trzyosobowych pocztów sztandarowych i 44 uczestników indywidualnych w konkursie wiedzy.
Wydarzenie to rozpoczęło się efektownym przemarszem pocztów sztandarowych z jaworznickiego rynku do hali widowiskowo-sportowej, któremu towarzyszyła orkiestra dęta Zakładu Górniczego Sobieski. Po oficjalnym otwarciu konkursu młodzi uczestnicy oraz licznie zgromadzeni widzowie mogli obejrzeć występy artystyczne przygotowane przez uczniów Szkoły Podstawowej nr 13.
Wolność to rozeszmiane matki, wolność jest jak kwitnienie wzór, choćby mieć chleba pod dostatkiem, niewoli w piersiach brak jest ból. Wolność jest jak latawiec w chmurach, wolność to w szkole dzieci wrzask, niewola jest jak czarna góra, która pożera słońca blask.
Tegoroczna edycja konkursu była podzielona na kilka kategorii. Uczniowie rywalizowali jako reprezentacja szkół podstawowych, ponadpodstawowych oraz klas mundurowych, prezentując swoje umiejętności z zakresu musztry i ceremoniału sztandarowego. Dodatkową czwartą kategorię stanowił konkurs wiedzy, w którym młodzież wykazać się musiała nie tylko znajomością polskich symboli narodowych, ale także zasad ich właściwego eksponowania.
Sprawdza wiedzę uczestników na temat znajomości naszych symboli narodowych, jak również zasad związanych z reprezentowaniem szkoły w ważnych uroczystościach świąt państwowych i religijnych.
Rywalizację bacznie obserwowali przedstawiciele władz samorządowych oraz służb mundurowych takich jak policja, straż pożarna, straż graniczna czy przedstawiciele Wojskowego Centrum Rekrutacji z Katowic. Organizatorem całego przedsięwzięcia była Jaworznicka Szkoła Podstawowa nr 13, której inicjatywa pozwala na coroczne pielęgnowanie tradycji patriotycznych oraz promowanie wartości związanych z szacunkiem do symboli narodowych.
Patronat nad konkursem objęła śląska kurator Aleksandra Dyla i prezydent miasta Jaworzna.
Uroczyste wręczenie nagród zwycięzcom zaplanowane jest na 3 maja, w dniu szczególnie symbolicznym dla polskiej historii, na rynku w Jaworznie.